Cześć, w dzisiejszym filmiku chciałem Wam pokazać aktywności związane z wyszukiwarką. Zaczniemy od wprowadzenia tutaj Open Browser. Korzystając z tej funkcji możemy otworzyć jedną z wymienionych przeglądarek. Mamy tutaj wyboru Internet Explorer, Firefox, Chrome, Edge lub Custom, którego tak naprawdę nie korzystałem. Zazwyczaj prawdopodobnie będzie korzystany Chrome. Możemy wejść na przykład na stronę internetową. Znajdę tylko coś szybko. Weźmy na przykład tu tą stronę i wpiszemy w cudzysłowie adres do tej strony. Czyli co się teraz wydarzy? Zapiszę sobie. Za każdym razem jak kliknę uruchom, to otworzę, otworzę tą stronę. OK. Następną rzeczą, którą mogę zrobić, mogę skorzystać z funkcji Close Tab. W tym momencie, jeżeli uruchomię stronę, to ona powinna się zamk- powinna ona się zamknąć. Jak widzicie, automatycznie otworzyła się, otworzyła się i zamknęła się w zasadzie przed załadowaniem. Dlatego możemy wprowadzić jakąś inną czynność. Na przykład możemy, na przykład możemy wykorzystać funkcję Navigate to. I wpiszemy i zrobimy jeszcze delay. Wprowadzimy delay pięciu sekund, powiedzmy. Tutaj jeżeli wpiszesz od wpiszecie od razu piątkę albo dowolną cyfrę, to automatycznie to się wpisuje w godziny. Warto zwrócić na to uwagę. Wpiszę tutaj, żeby było pięć sekund. OK. I wymaga ode mnie wpisania adresu, gdzie chcę zamknąć, pozwolę sobie zamknąć tą stronę. Wymaga ode mnie wpisania adresu, na jaką stronę chcę zostać przekierowany. Piszemy jeszcze raz, wejdę w Chrome i wejdziemy na przykład na stronę Bitcoin, na podzakładkę Bitcoin. Wpiszę tą stronę tutaj, skopiuję sobie jeszcze raz delay. Co się powinno wydarzyć? Powinienem wejść na stronę CoinMarketCap. Za pięć sekund powinno przekierować mnie na stronę CoinMarketCap Currencies Bitcoin. Znowu przeczekamy pięć sekund i za, następnie zamknie się strona. Zobaczmy, czy tak się stanie.
Czekajmy pięć sekund. Jak widzicie, przekierowało mnie na stronę Currencies and Bitcoin i potem się zamyka. Dobrze, kolejną hmm, browser. Kolejną rzeczą, którą będę chciał Wam pokazać, będzie wykorzystanie funkcji back, to nie muszę tłumaczyć, forward chyba też nie potrafię. Jeżeli back, to cofnie się o jedną stronę do tyłu. W sumie zobaczmy, co się, co się wydarzy, jeżeli klikniemy tutaj. Powinniśmy wrócić na poprzednią stronę CoinMarketCap. I jeszcze jedną rzeczą, którą wprowadzę w międzyczasie, będzie wykorzystanie funkcji Attach browser. Co się wydarzy w tym momencie? Attach browser jest, wykorzystujemy tą funkcję, jeżeli mamy już otwartą przeglądarkę i chcemy coś na niej zrobić. Czyli mam tutaj otwartą przeglądarkę, włożę Indicate browser i zaznaczę, zaznaczę tą stronę. Co prawda wrócę się, ponieważ jeżeli wrócimy, będziemy na tej stronie. Będę chciał wykorzystać tą stronę. Ok, będę musiał zamk-, usunąć, usunąć close tab. Tymczasowo wstawię to ponownie za chwilkę. Co jest ważne, jeżeli będziecie wykorzystywać funkcję Attach browser, bardzo ważne jest wejść w selektor i zobaczyć, jaki jest, jaka jest tutaj nazwa. Ponieważ, jak widzicie, jest tutaj Cryptocurrency Prices, Charts and Market Capitalization. Jest to dokładnie to samo, co wyświetla się tutaj. Jeżeli na przykład będziemy w innej zakładce, hmm, na przykład, nie wiem, wejdźmy w portfolio, wejdziemy w tej zakładce, to może wyskoczyć błąd. Co w takim, co w takim wypadku możemy zrobić? Możemy usunąć całość. Możemy usunąć całość i wstawić gwiazdkę. Wtedy w zasadzie będzie szukać na dowolnej, na dowolnej zakładce. Zobaczmy, czy działa validate. Działa. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz w międzyczasie. Będziemy tutaj w CoinMarketCap, czyli cały ten poprzedni adres będziemy mieli tutaj wstawiony. Wejdę tutaj, powiedzmy, w Exchange i teraz nacisnę Validate. Jak widzicie, mam error. Natomiast jeżeli wrócę i nacisnę Validate, znalazł, jest teraz poprawnie. Widać na zielono, że jest poprawnie. Dlatego, że ta nazwa jest poprawna. Pokażę Wam, jak to wygląda z gwiazdką. Usunę ten tekst tutaj. Wstawię gwiazdkę i jeszcze raz wejdę w Exchange.
OK. Nacisnę Validate i teraz jest poprawny. Jeżeli zaznaczę Highlight, to pokazuje mi tą stronę, tą przeglądarkę. Wykorzystujemy ten znak, jeżeli mamy na przykład tekst i nie, nazwijmy, powiedzmy, że mamy tekst i są jakieś, powiedzmy, cyferki. I za każdym razem, jak otwieramy stronę, te cyferki są inne. Zamiast tych cyferek możemy wstawić gwiazdkę. W ten sposób e, mówimy o oprogramowaniami, że oprogramowaniu, oprogramowaniu, że mm, będzie, żeby znaleźć zamiast ten tekst, ale po tym tekście będzie, będą się znajdować kolejny jakby ciąg znaków, ale nie jest on zmienny, będzie on się zmieniał. I ten symbol jakby zastępuje ten ciąg znaków i informuje program, że żeby szukał, żeby szukał, żeby brał pod uwagę strony, gdzie ewentualnie coś jest zmiennego. Ok, usunę to i wstawię gwiazdkę w całości. Ok, wykorzystamy tą stronę, wejdziemy na tej stronie CoinMarketCap i z tej strony pójdziemy do Go Home. Po pójściu Home wejdziemy jeszcze raz w Delay i następnie zamkniemy, zamkniemy stronę. Zobaczymy, czy zadziała z Close Tab. Jeszcze jedną rzeczą, którą chciałbym wykorzystać, będzie funkcja Maximize Window. Za każdym razem, jeżeli otworzycie przeglądarkę, ona może znajdować się w mniejsza. Maximize Window zawsze będzie, zawsze otworzy stronę w powiększonym trybie, tak żeby zajmowała całej, całej strony. Czasem jest tak, jeżeli robicie, sczytujecie dane z internetu, z, ze strony internetowej, czasem jest tak, że strona jest mała i komputer nie jest w stanie znaleźć niektórych informacji. Powiedzmy, że chcielibyśmy odczytać tą kolumnę coins. Może się, albo na przykład chcielibyśmy nacisnąć przycisk Learn. Zmniejszając tą stronę, jest on niewidoczny. Zdarza się tak, że program jest, nie jest w stanie czasem sobie z tym poradzić, dlatego jeżeli powiększymy stronę za każdym razem, ten jakby layout strony jest zawsze taki sam. Zwiększa to prawdopodobieństwo, że program zadziała. Dobrze, pozwolę sobie zamknąć zakładki i uruchomimy ten program. Czyli co powinno się stać teraz? Powinniśmy otworzyć stronę CoinMarketCap w przeglądarce Chrome, którą wybrałem tutaj. Powinno powiększyć okno do większych rozmiarów. To jeszcze jedną rzecz zrobię. Zamknę tą przeglądarkę w zmniejszonym trybie, żeby Wam pokazać, że zostanie to powiększone. Poczekamy pięć sekund. Po pięciu sekundach przejdziemy do tej, tego adresu strony. Znowu poczekamy pięć sekund. Przejdziemy z powrotem do strony coinmarketcap kropka com. Wejdziemy w następną sekwencję, gdzie przejmiemy widok przeglądarki Chrome.
Pójdziemy do strony głównej, do strony Home, poczekamy pięć sekund i zamkniemy przeglądarkę. Zobaczmy, czy zadziała. Okay, widzieliście, że potworzyło się mniejsze, jest teraz w większym stopniu. Przeczekamy pięć sekund. Przeszliśmy na stronę Currency Bitcoin, wróciliśmy do strony poprzedniej CoinMarketCap, weszliśmy do Home i zamknęliśmy przeglądarkę. Przeszliśmy przez cały proces i zajęło nam to osiemnaście sekund. To by było tyle na, na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku.